pokarmu, bo tego potrzebuje nasze ciało, czy mamy po prostu odpuścić naszemu ciału to, że ciągle je krytykujemy, ciągle na nie narzekamy i ciągle mamy spinę z własnym ciałem i wytykamy do niego mentalny język, bo nam się tak bardzo nie podoba, no nie?
Mhm.
Gdyby twoje ciało mogło dzisiaj mówić, to co by ci dzisiaj powiedziało? I warto jest zastanowić się nad tym i warto za tą odpowiedzią, którą podpowie nam nasza intuicja, po prostu podążyć. Więc to jest to. A kolejna rzecz, czyli umysł, to jest...
Mhm.
Um, to jest zastanowienie się nad tym, czym ty, czym ja, czym my wszyscy karmimy nasz umysł i czy karmimy tym, czego chcemy więcej w naszym życiu. Co to oznacza? Jeśli chcesz więcej pozytywnych myśli, w ogóle więcej pozytywnego nastawienia w swoim życiu, to zastanów się, czym karmisz ten swój umysł. Czy rzeczywiście karmisz takimi treściami, które mogą powodować to, że to pozytywne nastawienie będziesz miała, no nie?
Mhm.
Jakby czy karmisz się tym, że właśnie myszojeleń jest w warszawskim zoo, czy karmisz się tym, że po prostu dzieją się jakieś straszne rzeczy w kraju, na świecie, no nie?
<laughs> Mhm.
To, czym karmisz swój umysł, to potem masz w swoim życiu, no nie?
Czyli jesteś tym, co jesz, tylko trochę inaczej.
Jakby... Mhm. Dokładnie. Ale absolutnie, że tak.
No tak.
Twój umysł jest tym, co jesz.
Mhm.
Dokładnie.
Mhm.
No i na koniec mamy duszę. Dusza, czyli gdzieś tam duchowość. Myślę sobie, że duchowość dla, dla artystów może być szczególnie istotna, dlatego że duchowość w psychologii zdrowia jest związana z wewnętrznym życiem jednostki. I gdzieś tam właśnie psychologia zdrowia bardzo podkreśla to, że duchowość to jest, okej, to są wartości, to jest wiara, to jest gdzieś tam moralność, ale też to jest też estetyka, to jest piękno, więc myślę sobie, że, że, że wartości, które zakładam, że, że chociaż dla większości artystów są czymś bardzo ważnym, no nie? Więc warto się przy, przy tej duszy naszej zastanowić się, w jaki sposób my właśnie o nią dbamy, w jaki sposób dbamy o, o piękno w naszym życiu, na ile realizujemy założenia naszej wiary, jakimi wartościami się kierujemy, jaki mamy kręgosłup moralny i czy według niego postępujemy.
Mhm.
Myślę sobie, że odpowiedzenie na te trzy pytania będzie naprawdę fajnym, fajnym startem budowania niekończącej się najprawdopodobniej nigdy wieży o nazwie właśnie pewność siebie.
<laughs> Mhm. Ja też mam w sumie takie ćwiczenie, które kiedyś poradziła mi terapeutka, żeby przygotować sobie taki brystol, zawiesić go na ścianie i sobie zapisywać swoje sukcesy.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Najpierw, żeby zanotować te, które już są na naszym koncie, no i stopniowo dodawać i dopisywać je sobie i czytać na głos.
Mhm. Mhm.
To też jest ważne, żeby je czytać na głos, a nie tylko pobieżnie przeglądać.
Na głos. Mhm. Mhm.
No i to moim zdaniem bardzo pomaga w momencie, gdy człowiek ma kryzys, bo on i tak prędzej czy później nastąpi.
Absolutnie. Tak.
No i warto sobie przypomnieć jednak, że już nie takie rzeczy się pokonywało.
<laughs> Myślę, że tak. Szczególnie, że ja też miałam kiedyś coś takiego, ale miałam taki, wiesz, poczciwy słoiczek sukcesów, no nie, do którego wrzucałam tam codziennie jakieś karteczki.
O, to też fajny pomysł.
Tak, z totalnie małymi rzeczami, ale nie czytałam tego na głos, więc być może to jest fajny kierunek też. Ale to, co mówisz, Weronika, właśnie, że jak przyjdzie, przyjdzie jakiś kryzys, to myślę sobie, że niezależnie od tego, czy to właśnie będzie ten Bristol, czy to będzie ten słoiczek sukcesów, to, to będzie nam właśnie uświadamiało to, że to, co ja często powtarzam też, że, że to jest tylko taki etap, no nie? I że to wszystko naprawdę minie.
No właśnie. I warto w chwilach kryzysu nie sięgać po słoik z ciastkami, <laughs> tylko po słoik z osiągnięciami.
<laughs> Absolutnie. Emocjonalne jedzenie to nie jest coś, do czego zachęcamy.
Tak, potwierdzam.
Chociaż no pewnie gdzieś tam, <laughs> gdzieś tam niektórzy niestety mają coś do przepracowania w tym, w tym zakresie, ale może to też fajnie, bo może to jest jakaś fajna, nowa, nowa przygoda w głąb siebie i w to, dlaczego akurat w jedzenie ktoś ucieka.
<laughs> Mhm.
A można właśnie w słoik sukcesów.
No właśnie.
Fajnie to powiedziałaś. <laughs>
Chyba będzie tytuł tego odcinka.
Tak.
No dobrze. Czyli w sumie no, nie ma drogi na skróty z tą pewnością siebie. Najpierw trzeba w ogóle, to jak stawianie domu, najpierw musi być fundament, potem trzeba go budować od podstaw, podtrzymywać i jeszcze go pielęgnować, żeby się nie zawalił.
Aha. Dokładnie. Tak. Dokładnie, ale jest też droga na skróty, chociaż nie ukrywajmy, że jest ona wtedy krótkotrwała, bo, bo też y, myślę sobie, że mogę powiedzieć jeszcze o takich dwóch rzeczach, jak tak mm, turbo doładować się pewnością siebie, ale to będzie miało bardzo krótkotrwały efekt i to będzie fajne na przykład przed jakimś stresującym egzaminem ustnym, na przykład na studiach, albo przed stresującą randką, albo przed rozmową kwalifikacyjną.
Mhm.
Amy Cuddy, mam nadzieję, że nie pomyliłam jej nazwiska, stwierdziła, kiedy, nie, nie, nie znam, ale poznam, polecam bardzo, na TEDxie bardzo fajne ma wystąpienie, powiedziała kiedyś, że to, co może nam pomóc w obniżeniu hormonu stresu, czyli kortyzolu i podwyższeniu hormonu dominacji, czyli testosteronu, to jest przyjęcie takiej pozycji superbohatera, tudzież superbohaterki.
Nie znam. Mhm.
Ta pozycja polega na tym, że stajemy, e, mam ochotę teraz to zaprezentować, ale, ale tak to nie będzie widać, ale będę sobie to wyobrażać i mam nadzieję, że nasi słuchacze również.
Mhm.
Stajemy sobie po prostu, prosto, prosto mamy plecy, stopy stawiamy na szerokość bioder, ręce kładziemy na biodrach, brodę kierujemy lekko ku górze i tak stoimy właśnie przez dwie minuty i po tych dwóch minutach właśnie obniża się nasz poziom hormonu stresu i podwyższa się poziom hormonu dominacji, co właśnie sprawia, że, że gdzieś tam będzie nam łatwiej podjąć to wyzwanie, jakim jest niewątpliwie chociażby ten, ten egzamin, o którym wspominałam, czy ta randka, czy właśnie ta rozmowa kwalifikacyjna. Więc to jest takie, wiesz, turbodoładowanie, ale to...
Mogłaś mi to powiedzieć przed nagrywaniem tego odcinka.
Prze- A widzisz, <laughs> to już będziesz miała wskazówkę na kolejne, chociaż absolutnie, tak jak mówiłyśmy wcześniej, że już kolejne odcinki podcastu to na pewno już gdzieś tam pewność siebie, W tym zakresie właśnie będzie coraz bardziej rozwinięta i na pewno będzie to gdzieś tam działało lepiej, coraz lepiej.
<laughs> Skórki.
Ale też inny taki sposób na, na taki krótkotrwały efekt, ale niewątpliwie on jest też ważny, ten efekt.
No właśnie.
Chodzi o to, że mm, szwedzki eksperyment wykazał, że nasz strój warunkuje to, jak dobrze się ze sobą czujemy, jak bardzo atrakcyjni, atrakcyjne się ze sobą czujemy i jak bardzo odbierają nas jako osoby atrakcyjne inni ludzie. Zaproszono do tego eksperymentu grupę kobiet. Nie było ich za dużo w tym eksperymencie, ale wystarczyło to badaczom, żeby wysnuć kilka wniosków. Zaproszono kobiety, podzielono je na trzy grupy. Do grupy pierwszej trafiły kobiety, których strój się im samym podobał, a one czuły się w nim dobrze, atrakcyjnie. Do drugiej grupy trafiły kobiety, których strój był wygodny, a one czuły się, no nie miało to wpływu, ich strój wygodny nie miał wpływu na poczucie atrakcyjności. Do trzeciej grupy trafiły kobiety, których strój im się nie podobał, a one czuły się nieatrakcyjne. Następnie zrobiono tym kobietom zdjęcia i dano mężczyznom do tego, żeby ocenili, jak bardzo atrakcyjne lub nieatrakcyjne według nich są te kobiety i okazało się, że naj-, jako najbardziej atrakcyjne uznano te kobiety z grupy pierwszej, czyli te, których strój samym sobie się podobał, a one czuły się w nim dobrze, w nim atrakcyjnie. Znaczy oczywiście jakbym wolała, żeby do tego eksperymentu również to było w drugą stronę, żeby e, mężczyźni byli oceniani przez kobiety, no ale to nie ja ten eksperyment wymyślałam, tylko szwedzcy naukowcy, więc, e, <laughs> więc nie mam na to wpływu. Ale myślę, że ta zależność działa niezależnie od płci.
Ja bym była dzisiaj między dwójką a trójką. <laughs> Nie czuję się zbyt pewna siebie w tym stroju.
Aha, okej. W tym, aha.
Zresztą dla osób, które słuchają nas z przyszłości, to przypomnę, że mamy dwa tysiące dwudziesty rok i większość czasu spędzamy w piżamie albo w podomce.
<laughs> Tak. <laughs> To prawda, chociaż to jest zabójcze dla naszej motywacji. Ja naprawdę wyskakuję z...
Chociaż pomalowałam się dzisiaj specjalnie na okoliczność nagrywania odcinka.
<gasps> O! <laughs>
Dlaczego twoim zdaniem brak pewności siebie przeszkadza w życiu?
Mhm. Wiesz co, myślę sobie, że na to pytanie najlepiej sobie odpowiedzieć <laughs> kontratakując trochę i zastanawiając się nad takim innym pytaniem.
Mhm.
Gdybym była bardziej pewna siebie, co bym zrobiła?
Aha.
No nie? I myślę sobie, że to będzie już po prostu odpowiedź na to pytanie, dlatego że wówczas będę, każda, każdy słuchacz nasz, jeśli teraz się zastanowi nad tym, gdybym był, była bardziej pewny, pewna siebie, co bym zrobił, zrobiła, udzielenie tej odpowiedzi na to pytanie doskonale wskaże to każdej osobie, która będzie nas słuchać, dlaczego ten brak pewności siebie jej przeszkadza.
No, no.
No nie?
Mhm.
Ja często zadaję to pytanie na warsztatach i padają zwykle takie odpowiedzi, że gdybym była bardziej pewna siebie, to, to zadbałabym chociażby o swój rozwój zawodowy, zmieniłabym pracę i tak dalej. Inne osoby piszą o swoich marzeniach, że wreszcie zrealizowałyby rzeczy, o których długo, długo marzą. Inne osoby, to jest moje ulubione, gdzieś tam mówią o tym, że zaczęłyby randkować, że zaprosiłyby kogoś na randkę, zadbałyby bardziej o jakieś związki miłosne, które tworzą, ale też często pojawia się e, motyw asertywności, czyli że gdybym była bardziej pewna siebie, to byłabym bardziej asertywna w relacjach, bo niewątpliwie właśnie asertywność jest związana z pewnością siebie.
Mhm.
Tak, nie chcę aż za bardzo w to wchodzić, bo ja mogę bardzo długo o tym mówić, ale nie wiem, czy nasi słuchacze będą mieć tyle czasu.
Mhm. Mhm.
Więc asertywność, ale pojawia się też właśnie gdzieś tam nawiązywanie relacji z innymi ludźmi, czy chociażby wiara w siebie, chociaż no, ja wolę używać tej określenia wiedza w siebie. Więc myślę, że, że odpowiedzią na to pytanie, dlaczego nam brak pewności siebie przeszkadza, fajnie, gdyby może nasi słuchacze sami teraz się zastanowili nad tym, że gdyby byli bardziej pewni siebie, co by zrobili, bo, bo odpowiedzi na te pytanie mogą być bardzo wartościowe i właśnie okazać się może, że ktoś, kto wcześniej myślał, że wcale nie potrzebuje rozwijać swojego mięśnia pewności siebie, jednak troszkę mu to przeszkadza i jednak są obszary, w których tej pewności siebie osobie brakuje.
Mhm. Także mamy zadanie domowe dla naszych słuchaczy. Niech każdy zastanowi się, co zrobiłby, gdyby był bardziej pewny siebie.
Dokładnie. I niech nam, z nami się podzielą koniecznie, bo to jest niesamowite.
No tak. Na, na Spotify niestety komentarzy nie ma, ale zawsze można napisać do nas, do mnie, czy właśnie do ciebie, Marta, na Instagramie.
<laughs> Nie ma. Nie. Mhm.
Oczywiście podlinkuję pod opisem odcinka. A jeszcze chciałam się dopytać, bo zaczęłaś mówić, że wolisz używać sformułowania wiedza w swoje umiejętności, a nie wiara. Czym to się różni?
Dokładnie. Tutaj muszę od razu powiedzieć, że zawdzięczam tą wiedzę, <laughs> którą mam na temat tego, dlaczego lepiej mówić wiedza niż wiara w siebie Andrzejowi Tucholskiemu. W siebie. Dlaczego to jest lepsze? Ponieważ wiara może zostać zachwiana, a wiedza <laughs> nie może, bo to są fakty. Jest niepodważalna, no nie? Czyli ja wiem, że jestem mm, dobrym trenerem, no nie? Jestem dobrą trenerką rozwoju. Wiem to. Ja nie wierzę w to, tylko jestem tego pewna. I kiedy wchodzę na salę szkoleniową, to nie zastanawiam się nad tym, czy ja aby na pewno jestem fajną trenerką, tylko no halo, jakby wiem, że jestem. No nie? I myślę sobie, że, że to jest właśnie super, kiedy my przestaniemy wierzyć w siebie, w swoje umiejętności, a zaczniemy mieć ich pewność, zaczniemy wiedzieć, że my mamy konkretne umiejętności, że mamy konkretną wiedzę, konkretne kompetencje, konkretne zdolności w ręku. Mówię tutaj też o zdolnościach artystycznych i będziemy z tego gdzieś tam łatwiej na pewno korzystać, bo wiara może zostać zachwiana, a wiedza no, jest niepodważalna.
Mhm. Przejdźmy do tego, że brzmisz jako osoba, która już ma tą wiedzę, która jest świadoma swoich zalet i chciałabym, żebyś powiedziała, jaką przeszłaś drogę, czy, czy masz jakieś kompleksy, masz, miałaś? Jak to teraz wygląda u ciebie?
Oczywiście, że tak. I, i, i bardzo się cieszę, że mówisz, że to jest droga, bo to jest droga, na której ja wciąż jestem, bo, bo wciąż zdarzają się w moim życiu sytuacje, w których ja jeszcze wiem, że tej pewności siebie mi brakuje, że jeszcze ten mięsień pewności siebie w danych sytuacjach, tak jak mówiłam gdzieś tam wcześniej, nie jest dobrze rozwinięty. Czy miałam kompleksy? Oczywiście, że tak, miałam kompleksy. Chodziłam do gimnazjum, do miejsca, w którym każdy z każdym się porównuje pod każdym względem, przynajmniej u mnie to tak wyglądało.
Straszny wiek. Nie chciałabym do tego wrócić.
<laughs> Straszny wiek. Ja tak samo. Ostatnio sobie o tym myślałam, że, że Że też nie, absolutnie.
Y, poczekaj, jeszcze tylko powiem, że wyobraź sobie, jak musi być teraz, w dobie Instagrama.
Mhm.
W ogóle nie zazdroszczę nastolatkom.
Tak. Ja też nie. Za moich czasów <laughs> tego nie było.
Kiedyś to było.
<laughs> Za naszych czasów, no właśnie.
<laughs> No.
Ale nie, absolutnie. Nastolatkowie mają okrutnie źle teraz, no ale też świadczy chociażby to, że mamy coraz więcej gdzieś tam tendencji samobójczych wśród młodych ludzi, niestety, a depresja do dwa tysiące trzydziestego roku będzie jedną z najczęściej występujących chorób cywilizacyjnych, więc to znaczy, że naprawdę gdzieś tam my jako cywilizacja robimy coś nie tak i może warto, żebyśmy się nad tym zastanowili, co możemy robić lepiej, chociażby na tym Instagramie, no nie zacząć wrzucać bardziej normalne treści, realne, a mniej gdzieś tam ofiltrowane, że tak powiem brzydko, bo to na pewno będzie oddziaływać fajniej na psychikę młodych ludzi, czy nawet nas też e, ciut starszych.
Mhm. No tak.
Ale okej, kompleksy. Myślę, że muszę podać jakiś konkret, co? E, nienawidziłam, <laughs> nienawidziłam swojego nosa.
Możesz.
Patrzyłam na mój nos, nienawidziłam, myśl, myślałam o tym, żeby w ogóle zrobić sobie operację plastyczną.
Nos jest częstym kompleksem.
Tak, to prawda.
Mhm.
Ale wiesz co, Weronika? Mm, ja doszłam do takiego punktu w moim życiu kiedyś, że uświadomiłam sobie, że no ja z nim nic nie zrobię, nie? W sensie naturalnymi metodami nie jestem w stanie go w żaden sposób zmienić. I tutaj są dwie drogi, bo albo mogę się frustrować do końca mojego życia, że mój nos jest taki ogromny, taki wielki, że go nienawidzę i wiesz, wytykać ten mentalny język do nosa i mieć go gdzieś, albo mogę po prostu jakby pogodzić się z tym, że no jakby mam taki nos, a nie inny. No i to jest część mnie, więc w ogóle fajnie, nie? Bo ja jestem fajna, więc nos pewnie też jest fajny, ale ja nie do końca to widzę. No i się pogodziłam z tym nosem, ale to wcale nie oznacza, że jak ja teraz patrzę na siebie w lustrze czy na swoje zdjęcia, to krzyczę wow, ale mój nos jest piękny, jesteś taki piękny nosie i tam już wiesz, chwytam za gitarę, <laughs> żeby zagrać dla mojego nosa jakąś odę, nie?
<laughs>
Absolutnie nie, ja wciąż jak patrzę na mój nos, no to mam takie, no mam nos, nie?
Nie, patrzysz na zdjęcie i pierwsze co widzisz to swój nos.
Właśnie nie, już nie, już nie.
Nie?
Ale jak mój wzrok tam zawędruje, to wtedy sobie stwierdzam, że no okej, jakby mam nos, dzięki niemu mogę oddychać, no nie, dzięki niemu w ogóle też mogę widzieć, bo noszę okulary, więc dzięki temu moje okulary się też na nosie utrzymują.
To dobrze. <laughs>
Więc ja jestem za tym, żeby na te różne kompleksy, które no najczęściej mamy niestety ze swoim ciałem, żeby spojrzeć na, na te części naszego ciała, których w sobie nie lubimy, pod względem tego, jakie funkcje one